Zwyciężyliśmy! Drodzy Państwo, ja proponuję, ja proponuję teraz na cześć pierwszej damy. Gosia, Goś! Drodzy Państwo, drodzy Państwo, zwyciężyliśmy, chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to sformułowanie już na zawsze, na żyletki. Bo dokładnie, dokładnie tak jak mówiłem od samego początku, od kiedy zaczęliśmy prekampanię i w całej kampanii wyborczej.